Cześć! Dzisiaj pokażę Wam, jak wykorzystać rabarbar i zrobić rewelacyjne drożdżówki. Zapraszam. Do garnka rozdrabniam 25 g drożdży, dodaję 50 ml letniego mleka, jedną łyżkę mąki pszennej, jedną łyżeczkę cukru. Całość dokładnie mieszam, przykrywam i odstawiam na około 10 minut w ciepłe miejsce, aż drożdże zaczną pracować. Do miski wsypuję 450 g przesianej mąki pszennej, dodaję 50 g cukru, jedną łyżkę cukru waniliowego, szczyptę soli, 200 ml letniego mleka, jedno jajko, 50 g roztopionego i przestudzonego masła oraz zaczyn drożdżowy. Całość dokładnie na początku mieszam łyżką, a za chwilę zabiorę się za wyrabianie ciasta dłońmi. Po kilku minutach ciasto mamy już gotowe. Miskę przykrywam ściereczką i odstawiam na 1 godzinę do wyrośnięcia. Teraz przygotuję kruszonkę. W misce mam 60 g mąki pszennej, dodaję 30 g miękkiego masła oraz 30 g cukru. Całość dokładnie rozcieram palcami do powstania kruszonki. Następnie wkładam ją do lodówki do czasu, aż będzie nam potrzebna. 4 łodygi rabarbaru pokroiłam na małe kawałki, dodaję do nich jedną łyżkę cukru i mieszam. Wyrośnięte ciasto wykładam na blat podsypany mąką, jeszcze wyrabiam około 1 minutę, a następnie dzielę na 10 równych części. Z każdej z nich zrobiłam kulkę, którą spłaszczyłam i ułożyłam na blaszce do pieczenia. Teraz delikatnie środek wgniatam kubkiem, aby zrobić miejsce na owoce. Wykładam rabarbar. Posypuję kruszonką. Boki ciasta należy posmarować mlekiem lub jajkiem. Tak przygotowane drożdżówki wkładam do piekarnika rozgrzanego do 180 stopni na około 20 minut, grzanie góra-dół. Gotowe! Życzę smacznego i zachęcam do lajkowania, komentowania i subskrybowania mojego kanału.